Witajcie, witajcie ludkowie, ja jestem Gryplim, a to jest kolejny odcinek Pokemon Showdown z widzami, już drugi. Niestety drugi poza tym odcinkiem. Nagrałem jeszcze dwa albo trzy odcinki z Pokemon Showdown z widzami, aczkolwiek no, coś się, coś nie pykło i się nie zapisały. Ehm, także tak jest. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, tak na wstępie jeszcze powiem, jeżeli chcecie tutaj ze mną zagrać, e, jedyną rzeczą, jaką musicie zrobić, jest zapisanie się, zaproszenie mnie na Skype'ie, który jest zawsze podany w opisie. No i tyle. I czekać, aż będę nagrywał, aż dam znać o nagrywaniu. No. No i co, dzisiaj jesteśmy z Zoakarkiem, bo tego właściwie nie powiedziałem, przywitaj się.
No siema. Wszystkim.
Ten pan, co prawda, miał być już u mnie dawno na odcinku, ale przez różne względy, <laughs> przez różne względy niestety się nie udało. Także dzisiaj w zastępstwie za Pokemon, za Poke M M O, na które jeszcze trochę chwilę poczekamy, gdyż albowiem Januszowi się coś spsuło, a Borsuk dzisiaj nie może nagrywać, także na Poke M M O poczekajcie, poczekajcie jeszcze chwilę cierpliwie, a, a będzie, będzie wam dane. Także dzisiaj w zastępstwie, tak jak powiedziałem, jesteśmy na Pokemon Showdown z widzami, prezentujemy naszego downa z, z Zoakarkiem. Ach. Dobra, pierwszy Pokemon zdjęty. Zagramy do dwóch wygranych, tak jak zazwyczaj.
No i się pomyliłem.
O matko boska. Ojej, oj. A powiedz mi jedną rzecz, czy gramy na zmieniane, czy niezmieniane? Czy można w trakcie walki wymieniać, czy nie?
No.
Można wymienić, okej. No to pomyślmy, czego ja mogę na ciebie użyć. Tak za bardzo nie, nie mam żadnego ataku na Pokemonie, który by ci cokolwiek zrobił. <laughs> Także jestem, jestem chyba zmuszony zmienić. Pytanie, jakie inne ataki mają? O, <laughs> idealnie.
No nie.
<laughs> Ała, to zabolało trochę, <laughs> trochę bardzo.
No nie.
Na całe szczęście mam mega ewolucję i teraz uwaga. Proszę uderzyć, a pierdzielimy z tego, tylko... O mój Boże, kto będzie szybszy? Ty będziesz pewnie szybszy.
No.
Ała, przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem!
O. O.
No i teraz... Zwykle w ten sposób.
Ja jestem szybszy.
No tak, jesteś szybszy. Użyłeś już ruchu jakiegoś? No tak, jesteś szybszy.
Kurde.
Sucker Punch, uwielbiam ten ruch. Wracając do tematu, zagram sobie de, do, dwóch wygra-, do dwóch wygranych, tak jak to było do tej pory, w jednym odcinku, co prawda, ale mimo wszystko. No, Zoakark umie walczyć. O mój Boże. On jest poison. Oj, oj, oj.
Albo.
Powiem ci, że może być pewien problem. <laughs> Ajajajajaj. Zobaczmy, co my tu mamy.
A też taki fajer.
Szczerze powiedziawszy, z Arceusem jeszcze na Pokemon Showdown nie walczyłem. To jest mój pierwszy raz walcząc z tym Pokemonem, a szczególnie w tej... o, o tym typie. Ała, krytyk. Jeżeli teraz nie wejdzie ci krytyk, a ja nie zostanę sparaliżowany, to być może coś uda się ugrać.
No. trzy H P.
Dobra. Panie i panowie, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. <laughs> A czy zależy z czyjej perspektywy?
No.
Sok. Pewnie będziesz szybszy. Nie, nie jesteś szybszy. Ja jestem szybszy. Błagam, Gilefelek, nie bądź sparaliżowany. Nie bądź sparaliżowany. Błagam. <laughs> Tylko nie to. Przecież znając życie, masz pewien ruch, którego zaraz użyjesz i będziesz szybszy.
Tak.
A do tego super efektywny, prawda? <laughs> No właśnie.
Tak.
Knock off. No niekoniecznie o to mi chodziło. Bardziej o Sucker Puncha, ale... Okej, lecimy dalej. Czego by tu użyć? Czego by tu użyć? Hmm. I tutaj... <laughs> Dobra, zrobimy w ten sposób.
O.
To będzie taki bardziej... Jakby to powiedzieć... Oła.
No.
Głupota. <laughs> Dobra, o to mi chodziło, o Toksika. O, dodali anim animację Toksikowi, ciekawie.
No.
Nie powiem, wygląda ciekawie. Knock off. I niestety trochę mnie to zabolało. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to się dalej ułoży. W tym momencie mogę mieć lekki problem. <laughs> Dobra, zobaczymy, jak ten pan sobie poradzi. Bądź pani, właściwie nie wiem. <laughs>
Kraksonus. Kurde, nie ma żadnych lodowych.
A tak z ciekawości, Zoakark, ty nagrywasz? Czy mi się wydaje? Czy to nie byłeś ty? Czy mi się czasem...
No, miałem nagrania, ale oczywiście sobie na starym kompie.
Mhm.
No niestety. A jeszcze go niedługo odzyskam, więc będzie. Wkleję wszystkie. Będzie. Bodajże cztery. Ja.
<laughs>
Nie no, szczęście.
No szczęście. W tym przypadku to nie, nie można tego nazwać inaczej niż szczęście. O!
No ale jest.
<laughs> Ice Beam.
Kości dwa za.
Ładnie.
dwa versus dwa. Wielka.
Mhm.
Tak.
Jak pójdzie. To wygra.
No nie. Szybszy. No ale teraz nie.
No, mam jeszcze jednego Pokemona. Teoretycznie nie jest to jakaś duża przewaga, ale zawsze coś. Ajajajajaj. <laughs> Dobra. Ciekawe, czy masz mega ewolucję na nim. Jestem bardzo ciekaw. Jeszcze tej mega ewolucji tego Pokemona nie widziałem na Showdownie.
No.
Wcześniej. Sparaliżuj się, sparaliżuj się. Ejejajajaj. Będę liczył jednak na paraliż. <laughs>
Tam teraz taki fajny atak.
Dobra.
Jak wyjdzie, to się Tak.
No. <laughs> O nie! No wiesz ty co? To było chamskie. To było bardzo chamskie.
Nie wiem, czy ma fajny atak.
Ja tu się tyle męczę, żeby cię sparaliżować, a ty takie coś odstawiasz. Nie ma tak. <laughs> Walnę z czegoś mocniejszego.
To.
Krytyk, to był krytyk. Świetnie. Czego ty użyłeś? A, nieważne.
Jest Bimo.
Ty wyglądasz w ten sposób teraz, jak one śpią nadal. Ciekawie.
No.
To byś spał i spał. <laughs> I się nie obudził. Oj, jeżeli pokonasz mi tylko Pokemona, to mogę mieć lekki problem.
I teraz wejść.
<laughs> Nawet bardzo lekki.
Jest.
No nie! <laughs> Nie wierzę.
Jeszcze mam dużo tego.
Nie to żeby coś, ale ja też mam sto H P. <laughs> Znaczy sto procent H P. Za chwilę będę miał.
No kurde, krytyk.
No, <laughs> takie coś to ja rozumiem. <laughs> Jeszcze ze dwa takie i będzie po, po sprawie.
A już nie mam czym. No poczekaj.
O, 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 czyżbym miał wygrać?
No i już.
Czyżbym miał wygrać? Szczerze powiedziawszy, z tym Slowbro masz jeszcze duże szanse, gdyby to, gdyby się tylko obudził.
No.
Dobra.
No ale...
Ale to było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą walkę. Także co, widzimy się za chwilę w drugiej rundzie. Dobra, witajcie, witajcie w drugiej rundzie naszej walki z Zoakarkiem. O, goodness. Co ja mam za Pokemony? Ciekawy team.
O, ja...
<laughs> Przynajmniej ciekawy. Dobra. I teraz tak, przypomnij mi jedną rzecz. Czy my zmienialiśmy podczas walk, czy nie? <laughs>
Zmienialiśmy.
Zmienialiśmy, okej. W takim wypadku to muszę patrzeć, co mam, bo Pokemon, którego mam w tym momencie, na bank się nie przyda. Do tej walki, że... O, no i powiem ci, że mam tu lekki problem. <laughs> O, o, o. Dobra, to co? Spróbujmy, zobaczymy, co z tym zdziałam.
Czy jest benda mi wyrzuciłeś?
O.
To dobrze. <laughs> Nie zablokuję się na żadnym ataku. A przynajmniej mam taką nadzieję, że jeszcze nie zdążę zadziałać.
Hmm.
Dobra. Sok zdycha. I jeszcze tak przypomnę dla, dla zasady. <laughs> Mm, gramy do dwóch zwycięstw. W poprzedniej rundzie wygrałem ja. Jeżeli teraz wygram, to będzie koniec odcinka. Jeżeli nie, le, le, <laughs> lecimy jeszcze jedną kończącą rundkę z, z, z Zoakarkiem. No i dobra. To lecimy. Szczurze latający jeden, ty weź mnie nie hałasuj tutaj, halo. Tak gwoli ścisłości jeszcze powiem. Jestem u cioci, <laughs> tak jak przy odcinku, takim odcinku z Pokeblocka z Borsukiem. No i jest ten sam problem z tym odcinku z, Bor z Pokeblocka z Borsukiem. Konkretnie... Oj, oj, oj. No tego się nie spodziewałem, powiem ci. Mm, konkretnie trochę bardzo nawet hałasujący... Um, trochę bardzo hałasujący kruk. Ale jakoś się z tym, mam nadzieję przynajmniej, że wytrzymacie tym razem, jak nie to się go wyniesie gdzieś. W każdym razie jeszcze raz przypomnę, jeżeli chcecie ze mną zagrać, wystarczy, że tylko i wyłącznie zaprosicie mnie na Skype'ie. Zagrać, wystąpić tutaj. Kruku jeden, przestań hałasować, ty bydloku jeden, ty. Wystarczy, że zaprosicie mnie na Skype'ie i tam w momencie, kiedy dam wiadomość na, w opisie swoim, napiszę, że, um, że mogę nagrywać, że szukam osób do nagrywania, wystarczy, że po prostu wtedy się zgłosicie. Dobra. Powiem ci, że robi się przynajmniej ciekawie. Plak.
No ja.
Plak jest ciekawym swoją drogą atakiem. Jeżeli któryś, jeżeli przeciwnik ma jakąś jagódkę, to twój Pokemon go zjada. Tą jagódkę. O matka. Jeszcze jestem... O matko jedyna. Jeszcze jestem zablokowany przez Trap Arena. Trap Arena? Arena Trap. No, na odwrót. O Boże. O Boże. Niestety nie miałem szans z, z tym Pokemonem. Był szybszy. Ale spróbujemy. Zobaczymy, co ten sobie, jak ten sobie poradzi.
O. Hmm.
Szybszy nie będę na bank, ale może coś zdziałam. No. <laughs> Okej. Hmm. To może być ciekawa walka. Nie powiem. Okej, ja mam taki temat. Ohoho! No to było ciekawe.
Linia.
<laughs> Ciekawe, czy ujawnisz swojego ostatniego Pokemona, czy bez... Jednak, jednak ujawnisz. I tutaj mogę mieć lekki problem, chociaż niekoniecznie, zobaczymy. Zobaczymy, jak sobie poradzi Kyurem. No, bolało.
Ma szybszy.
<laughs> Coś czuję, że zabolało. Na szczęście jeszcze się Kyurem mój nie skonfuzjował, także mogę użyć tego Outrage'a jeszcze raz, bez żadnych przeszkód. O matko, mega ewolucja. Dużo nie dała, także lecimy dalej.
Jednak szybkość.
O, skonfuzjował się. No, jak do tej pory wygrywam i to przewagą dwóch twoich martwych Pokemonów. Właściwie omdlałych, nie powinno się mówić martwych. Nie, nie są martwe, tylko są omdlałe. Plak.
No.
<laughs> A jest mi się udał. I za to lubię Kyurema, jest mocny. <laughs> Szkoda tylko, że nie jest w formie Black albo White Kyurema, bo tamte to już w ogóle kokszą. No ale cóż robisz. Dobra. Hmm, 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 hmm. Teraz z tego Pokemona mogę zostawić z całą pewnością, bez żadnych problemów. Ała. Oj, zabolało. Szczerze, szczerze ci powiem, że no, walki tutaj, mimo tego, że te teamy są losowe, że to wszystko jest takie jakieś nie do końca pokemonowe, walki można naprawdę robić ciekawe. Ostatnio na live'ie, dzisiaj konkretnie, <laughs> z, um, walczyłem z Jojem, z Jojo, je, Joj, czekaj, jaki, jaki był, jaki był ten nick? Jojo jej, chyba tak. No i walka nasza trwała dosyć długo. W każdym razie. No to co? <laughs> Walki obydwie skończone na moją korzyść. Także tak, to by było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Miejmy nadzieję do zobaczenia w następnym materiale. Dzisiaj ze mną był Zoakark. Powiedz coś, pożegnaj się.
No cześć.
Którego zobaczymy możliwe, że jeszcze niedługo w Pokemon, a przynajmniej mam taką nadzieję. Także co, ja tu nie będę dłużej przedłużał. <laughs> Mydło maślane, tak wiem. Także co, na razie i cześć.